Siemanko! W pierwszym odcinku z najnowszej serii Hardkorowe Przeżycia. Jest ze mną dzisiaj Gimi, który nie gra, bo jest...
Cześć. Rozniszczyłem właśnie pojazd, kiedy się witałeś.
No dobra, i Gimi sobie gra...
Zabiłem wroga.
No grasz sobie w Battlefielda.
O, jestem pro.
Play for free i się ogarnij, bo znowu mnie nie słychać.
Serio.
Tak.
Zabili mnie. Przykro mi.
Więc bądź ciszej mów, albo mniej mów.
Żałoba.
Tak.
Wolę ciszej, bo mówić to będę dużo.
Dobra. Więc tak, to jest...
Ej, daj, wsiądę sobie do czołgu.
No, no to jeszcze ciszej mów, bo ci bardzo dobrze słychać. A macie słabo słychać. Gdzie? Nie, tu, dobra. Jest to...
Lepiej po prostu powiedzieć zamknij japę.
Zamknij japę!
Dziękuję.
No.
Nie będziesz mi rozkazywać.
Jak cię pierdolę, to się zesrę.
Maciek. I pies.
To jest y, pierwszy odcinek na, na nowym kanale.
Właśnie, podaj mi link do tego kanału.
No jeszcze go nie założyłem, ale go dopiero będę zakładał. Bo się nie miałem czasu dzisiaj. Komputer mi przyszedł, poszedłem na trening. No nie miałem czasu, ludzie proste. Znaczy Stachu proste. Aaaa. Wszyscy znają twoje imię już.
No to chyba ty. Um,
<laughs> Wszyscy oprócz... Wszyscy, czyli nikt. <laughs> To jest, to jest najlepsze z tego YouTube.
tak, noża nie wyjąłem, szkoda.
Yy, dobra. No, zbieramy sobie drewno trochę i pójdziemy w świat zakładać domki i prowadzić normalne życie. Tak, seria hardcore to wieka trzeba przeżyć, jak się umrze, to się świat usuwa, byle każdy to chyba wie.
Niesamowite! Jak wpadłeś na ten pomysł?
Cicho bądź, bo mi psujesz wszystko.
Dobrze. Bardzo fajne, bardzo... Weźcie.
Dobra, cicho.
Srajcie mu pieniędzmi.
Jakim pieniędzmi?
Nie wiem.
Nie mam partnerstwa z YouTube'em.
Z tego. Ale pieniędzmi ci mają nasrać, a nie.
I... Nie, ja nie chcę.
E, dziękuję.
Dobra, i tak, e, strefa, e, seria skończy się wtedy, kiedy zginę, bądź pokonam Ender Dragona. Więc raczej prędzej zginę niż zabiję Ender Dragona, więc
Ale spróbujesz.
no spróbuję przeżyć.
Będziesz się starać.
Będę się, właśnie, będę się starał, to mnie Gimi wspiera. Wspiera, zaraz będzie się śmiał za moimi plecami. Że jestem pała, lamer i w ogóle. A sam kampi sobie na skrzynkach.
Eee.
No i beczy, nic słyszeć.
No bo mnie helikopter zabił.
E, dobra, to już mam trochę drewna, to pójdziemy sobie w świat.
Ja chciałem zabijać ludzi helikopterem. Nie fair.
To nie fair wobec ludzi, tak?
Tak.
Weźmy sobie trochę tego węgla.
Bardzo. Smutno. Idziesz sobie spokojnie, nie wiem, do Biedronki, a tu nagle wyskakuje tobie taki helikopter i nie, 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 nie pójdziesz.
Nie pójdziesz. Nie kupisz dzisiaj sobie świeżego mleczka. Świeżych bułek.
Śledzie. Nie lubię śledzi.
No też nie. Dobra. Yy, biegnijmy przed siebie. Zdobądźmy wszystko, co się da. Dobra.
B, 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 b.
Nie wiem, jaki domek sobie zrobić. Mam taki dylemata, czy zrobić sobie taki domek z drewna stojący na ziemi, czy w skale.
Gościu.
Gościu? Jaki gościu? O jas.
Daj coś. Użytecznego.
Skończył mi się świat. Woda się zaczęła.
Się śmiać.
Niekończąca się woda. Nie. Mm, tak, spróbuję pójść. Dobra, wolnie to popłynę. Tak.
Lololo, co ja zrobiłem? Czołg, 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 czołg. Szybko trzeba naprawiać.
I popłyńmy.
Trrr. Nie da się.
Popłyniemy sobie. Poszukamy fajnych terenów. <sighs> Tak.
Odzień.
Co? O, dżungla. Fajnie. Nawet fajnie było w dżungli sobie domek zrobić, ale nie mam ochoty. W dżungli? Może... Może coś zrobimy w dżungli. Ale to na, na razie nie teraz.
E, tutaj znalazłem czołg, trochę się naprawi.
Fuck! O dobra, nie rozwaliła mi się łódka.
Eee, czekaj.
Dobra.
Czołg naprawiam, a ty tak mi się odwdzięczasz?
Dobra, teraz y, będzie taki okres przełomowy jakby na kanale, czyli będą się pojawiały w większości filmiki, z z powinny być dobrej jakości. Bo już powymieniałem złe rzeczy w moim kompie. Zwiększyły mi się F P S-y, wszystko nie laguje mi tak i się cieszę. Dobra, tutaj rozwalę swoją łódkę. Dobra. Tak, chodźmy przed siebie tutaj gdzieś. Może znajdziemy jakieś fajne miejsce do ulokowania się.
Gdzie będzie można fajnie się wybudować. Kurczę, ciągle jakaś woda i ciągle trzeba gdzieś płynąć. I ciągle dżungla, no. Dobra. Co tam jest? Tam też jakaś wyspa. O, ładne miejsce, wam powiem, ładne miejsce. Tu się można lokować. Tam można domek zrobić, bo tam takie fajne wyrzeźbienie w skale jest. Tylko trzeba się tam jeszcze dostać. Nie mam jedzonka. Szkoda. O, tam te... Jakie fajne miejsca tu są. Na jednym można... O. Nie, tam będzie magazyn, już sobie tak myślę. Obmyślam. Albo nie. Tam będzie lepiej magazyn. I tutaj sobie walniemy. Kurczę, mam tyle mata tutaj. Chociaż też można zrobić tutaj latający domek, dobra, ale to kiedy pomyślimy później. Na razie tutaj trzeba jakoś się dostać dalej. Tak. Dobra. Zobaczymy, jak to wygląda w ogóle. No fajnie, może tutaj sobie jakiś domek walnąć. Tutaj to... Dobra. Wykopmy cobblestone'a tutaj. Tego. I można tu zbudować jakiś prowizoryczny domek początkowy. Co ty tam robisz?
<laughs> Butelka z wodą.
Jest jedzenie jakieś. Przepalimy je. Będzie lepsze. Będzie lepsze. Smaczniejsze i w ogóle inne.
Pyszne.
Dobra. Zbierzemy kobla do końca. Tutaj. Kurczę, myślałam, że to one będą takie lepiej uformowane te góry. Ale dobra. Dobrze jest.
To już jest prowizoryczna, później się zrobi jakąś chatkę. Myślę, że tutaj sobie zrobię taki...
Papatkę.
Nie. Akurat nie trafiłeś. Tam sobie zrobię, myślę, latającą taką chatkę. Tutaj. No nie wiem jeszcze. Dużo myśli, bo mi jeszcze wpadnie do głowy na temat tego domku, jak można tutaj zbudować. Ale nie wiem, nie, tam się nie dostanę, dobra. A myślę, że... Albo nie, tu walniemy magazynek jakiegoś. Ale... Co tu jak bardziej... Dobra, tu najpierw zrobimy sobie tutaj taki prowizoryczny, żeby po prostu był domek. Ale tutaj nie będziemy mieszkać. Będzie magazynek. No i się jakiś. Nie tak, nie. Dobra. Dobrze. O. O, spadłem. Tak, zabierzemy to. Schowamy to wszystko do tego, tej chadeki, chatki, puchatki. Dobra.
No fuck.
Co ci się dzieje?
No gościu ciągle mnie jeden gościu zabija, bo... <gasps> Dzięki.
Bo, bo jest słaby, tak? Bardzo.
Nie. Bo ten, to gówno.
Bo gówno, tak. Dobra, myślę, że tak skończymy pierwszy odcinek filmiku.
Um,
Więc ja się z wami żegnam.
to nie.
To był pierwszy odcinek hardkorowego przeżycia. Dziękuję bardzo za oglądanie. Cześć.